Witam Was na kanale Dlaczego z dosyć niecodziennym tematem. W połowie roku 2023 jeden ze znanych twórców TikToka, Filip Zięba, pokazał w swoim materiale wielki, zatopiony kamienny nóż.
Easter Island, Nan Madol in Micronesia, this giant knife found underwater near the coast of Madagascar.
This giant knife found underwater near the coast of Madagascar.
Materiał był komentowany przez znanego debunkera Mini Minutemana, Milo Rossiego, w dość oczywisty sposób. Jednak ani jeden, ani drugi z twórców nie rozwinął kwestii tego zastanawiającego znaleziska. Postanowiłem więc dowiedzieć się więcej i ku mojemu zaskoczeniu okazuje się, że w obiegu są dwa zatopione noże, a nie jeden. Wyraźną różnicę widać w ich konstrukcji. Ten z okolic Hurgady jest gładki i przypomina przerośnięty nóż kuchenny. Drugi z możliwych do znalezienia w sieci posiada coś na kształt zbrocza, emblemat na rękojeści oraz jelec. Zdecydowanie też wielki kamienny nóż wspominany przez Filipa Ziębę nie jest zatopiony w pobliżu Madagaskaru.
This giant knife found underwater near the coast of Madagascar.
Jak widać na zdjęciu, ten egzemplarz odpowiada zdjęciu z katalogu Dreamstime z 2009 roku i znajduje się niedaleko Hurgady, czyli około 5000 km dalej. Skąd wniosek o Hurgadzie? Ponieważ można go odnaleźć jako jedną z ciekawostek w regionie firmowaną przez Sol i Biej Mar, Klub Makadi. Ten egzemplarz pojawia się także w materiale wideonurka Gizemila Dalislara. Materiał pochodzi z 2021 roku i widać na nim, jak podnosi nóż i z nim pozuje. Wyraźnie nie ma ani zbrocza, ani jelca, ani emblematu. Jestem pasjonatem archeologii, tajemniczych starożytnych cywilizacji, legend i historii. Jednak w obliczu oczywistych faktów byłoby nieetyczne twierdzić, że chodzi o prawdziwy nóż giganta. Nóż, o którym mówił Filip Zięba, niestety służył jako artystyczna elewacja i w 2009 roku widać, że był do niego dołączony sztuczny, metalowy rekin. Jednak co z drugim egzemplarzem? Skąd wzięły się jego zdjęcia? Sposób jego wykonania, jeżeli byłby prawdziwy, świadczyłby o większym sensie użytkowym dla wyjątkowo dużego użytkownika. W tej historii mamy więc nadal jedną zagadkę do rozwiązania. Być może ktoś z Was potrafi odpowiedzieć, skąd pochodzi drugi egzemplarz. Do zobaczenia niebawem.